Drodzy przyjaciele, zanurzmy się w słowach Pisma Świętego. Bojaźń Pańska jest początkiem mądrości, a poznanie Świętego jest zrozumieniem. Przypowieści Salomona dziewięć dziesięć. Dzisiaj będziemy rozmawiać o czymś, co dorośli w naszych zborach mogą uznać zarówno za przerażające, jak i interesujące. Sięgamy do samego serca naszej wiary, gdy mówimy, że nasze kościoły nie okazują wystarczającego szacunku, podziwu i strachu przed Bogiem. Czy fakt, że co tydzień chodzimy do kościoła, oznacza, że jesteśmy oddani Bogu? Czy pomyliliśmy działania, które nie są zbyt ważne, z prawdziwym uwielbieniem? Są to pytania, które zmuszają nas do myślenia jako chrześcijan. Jak zobaczymy, wiele osób błędnie uważa, że wiara oznacza jedynie przestrzeganie tradycji, takich jak chodzenie na nabożeństwa, noszenie książek i wykonywanie rytuałów. Pastor David Gutierrez z wielką pasją mówi o tym rosnącym strachu przed Bogiem, który jest ogromnym problemem sięgającym samego serca naszych miejsc kultu. Szczerze i szczerze ubolewa nad przerażającym stanem naszej obecnej kultury kościelnej. To, co kiedyś było święte, stało się mniej święte z powodu powtarzających się grzechów i lenistwa. Kiedy wierzący dopuszczają się cudzołóstwa, kłamią i walczą ze sobą, jasne jest, że istnieje rozdźwięk między tym, co mówi Biblia, a tym, jak żyją zbory. W przeszłości kościoły miały być miejscami, w których ludzie mogli zobaczyć zmianę i odrodzenie. Ale teraz kościoły są bardziej podobne do reszty społeczeństwa, a ich działania często dorównują, a nawet przewyższają te obserwowane w świeckich środowiskach. Przyglądając się temu dalej, miejmy otwarte drzwi do myślenia o tych kwestiach, które są dziś ważne w Kościele. Zapomnieliśmy, że mamy obowiązek podążać za boskimi naukami. Pamiętajmy o radzie, jaką nasz Zbawiciel dał nam w Ewangelii Mateusza, zwłaszcza w rozdziale siódmym i wersetach dwudziestego piątego do dwudziestego. Jezus Chrystus mówi, że wzywanie Jego imienia nie zawsze oznacza, że dostaniemy się do Jego wiecznego królestwa. Najważniejszą rzeczą jest czynienie tego, czego chce Ojciec. Ta prawda została podkreślona przez osobę, która utworzyła zbór. Bracia i siostry w Chrystusie, nie dajcie się nabrać na kłamstwa i oszustwa. W miarę zbliżania się końca świata ludzie wydają się coraz bardziej oddalać od Boga. Wydaje się, że kongregacje tracą swoją duchową obecność i nie są połączone ze świętą istotą, wykazując brak boskiej istoty. Wiele świętych miejsc nie ma obecności Ducha Świętego, nie ma skruszonego przekonania za grzechy. Nawet przy świętych ołtarzach trudno usłyszeć wyrazy szczerego żalu. Zamiast tego niektórzy ludzie nadal grzeszą i zachowują się beztrosko, jakby ich czyny nie miały znaczenia. Strach przed Bogiem nie wydaje się być traktowany poważnie w zborach.
Jeśli chodzi o święte pisma, czytaj święty tekst. Dobrze znany fragment z Księgi Przysłów daje nam mądrość w rozdziale pierwszym, wersecie siódmym. Słuchaj tego, co mówi boska mądrość. Nie tego, co mówią ludzie, ale tego, co mówi Biblia. Boski strach, nie strach, ale szacunek, jest sercem prawdziwej mądrości. Ten strach uwalnia nas, zmienia nas i jest siłą miłości zamiast strachu. Jego brak wiąże się z wieloma naruszeniami i nieposłuszeństwem w sanktuariach. Ludzie działają w sposób podobny do samowoli, ignorując to, co mówi Bóg. Prawdziwa wiedza, mądrość, która pochodzi z bytu, nigdy nie była widziana. Z powodu tego braku nasze święte miejsca nie są tak święte, jak powinny. Z tego, co zaobserwowano, ołtarze tracą swój święty status. Wraz ze spadkiem standardów nawet brak szacunku i złe maniery zaczynają pojawiać się w świętych miejscach. Dzięki ofierze Chrystusa ludzie, którzy zbłądzili, mogą otrzymać przebaczenie za swoje błędy. Nawet jeśli nadal istnieją oznaki ignorancji, świętość została przywrócona dzięki ofierze, która zapłaciła za nasze grzechy. Dzięki niech będą Bogu. Dzisiaj rozmawiam z ludźmi w zborach, którzy żyją z dala od Niego. Niestety, jest grupa w Kościele, która nie przestrzega zasad i nie boi się Boga. Niech to przesłanie trafi głęboko do waszych serc. Nie ma czegoś takiego jak pobożne życie, jeśli nie głosi się świętości i nie modli się o bojaźń Bożą. Ten brak przejawia się w rzeczach, które ludzie robią i na które się decydują. Znajdujemy się w ostatnich sekundach czasu. Nasze życie jest wypełnione pilnością. Nie jest to gniew, ale miłość do dusz. Moja miłość do Boga i ludzi, którym pomagam, ciąży mi na duchu. W Kościele ma miejsce przerażające wydarzenie. Zamiast przyznać się do swoich grzechów, niektórzy ludzie ukrywają je, nadal uczestnicząc w działaniach służby. Niektórzy ludzie, nawet liderzy, prowadzą podwójne życie i zdradzają swoich partnerów. To przerażające, jak mało szacunku ludzie mają dla Boga w kościołach. Plotki łatwo się rozprzestrzeniają i powodują nieporozumienia między członkami. Biblia wyraźnie mówi, że takie zachowanie wśród ludu Bożego jest złe. W jakim miejscu czcimy Boga? Kilkadziesiąt lat temu sesje uwielbienia charakteryzowały się niezrównanym poziomem szacunku. Ludzie, którzy podchodzili do ołtarza, robili to z wielkim szacunkiem, na znak tego, jak święty jest Bóg. Nawet jeśli współczesne praktyki kościelne zmieniły go, nadal jest święty jak zawsze. Trzymajmy się tej prawdy. Księga Przysłów mówi nam, że bojaźń Boża jest pierwszym krokiem do bycia mądrym. Pismo Święte mówi, że głupi nie dbają ani o mądrość, ani o nauczanie. Niech imię Boże będzie pochwalone. Kościół musi uczyć ludzi, by naprawdę bali się Boga. Musimy powtórzyć, że od każdego w jego zborze oczekuje się świętości, a tego właśnie chce Bóg. Pozwólcie, że przypomnę pewien werset, który może was mocno uderzyć, gdy go usłyszycie.
Ta ponadczasowa prawda pokazuje, jak ważna jest bojaźń Boża. Bez tego kościoły stały się bardziej światowe i straciły szacunek dla Boga. W rzeczywistości Kościół sprawił, że ludzie mniej boją się Boga. Naszym obowiązkiem jest przywrócenie tej ważnej części naszej wiary i upewnienie się, że ponownie przestrzegamy Jego świętych zasad. Miejsca święte stały się bardziej podobne do miejsc świeckich, ponieważ ludzie nie boją się już Boga. Zgromadzenie jest wypełnione światowym zachowaniem, które rzuca cień na duchową czystość. Nieprzyzwoitość i zepsucie moralne, które mają miejsce za zamkniętymi drzwiami, przedostają się do naszych miejsc kultu. Bezbożne zachowanie jest powszechne, a niektórzy ludzie nie szanują świętej natury naszego zgromadzenia. Mimo to chwalimy święte imię, ponieważ ono nas prowadzi. Brak szacunku dla Boga jest źródłem problemu. Jakuba cztery cztery, ponieważ mówi on wiele o prawdziwej pobożności. Fragment ten mówi, że duchowe cudzołóstwo jest złe, a Kościół nie powinien flirtować ze złem. Pan chce, aby jego zgromadzenie pozostało czyste i oddane. Wiele osób rozumie, że duchowa lojalność jest podobna do wierności małżeńskiej. Duchowa zdrada jest jak zdrada partnera, a Bóg chce, byśmy byli oddani bez poddawania się. To jasne, że Bóg jest bardzo zły na swój wierny lud. Czytanie tego fragmentu sprawia, że jestem bardzo zdeterminowany, by dotrzymać naszej obietnicy. Namiętna miłość Boga wymaga, aby wierzący zachowali swoją wiarę dla siebie. Jego miłość jest niezrównana i pragnie On oddania tylko Jemu. Byliśmy zagubieni, zanim Boża łaska nas odnalazła i zbawiła. Staliśmy się dziećmi światłości i zostaliśmy bardzo umiłowani, gdy przyjęliśmy Chrystusa. Dla Boga Kościół jest najważniejszym miejscem na świecie. Stanowi społeczność, która jest oddzielona od złych wpływów i została wybrana, aby służyć. Ta więź powstaje z miłości, a nie z przymusu czy obowiązku. Jezus zachęcał do prawdziwego zaangażowania i głosił dobrowolne uczniostwo. Jana czternaście dwadzieścia trzy mówi, że prawdziwa miłość, a nie siła, jest tym, co czyni ludzi oddanymi. Tak więc prawdziwa wiara wyrasta ze szczerego zaangażowania, a nie z przymusu przestrzegania zasad. Prawdziwi wierzący są radośni i oddani swojej wierze. Nie kłócą się o doktrynę, co buduje jedność i siłę. Mimo to współczesne kongregacje mają trudności z dopasowaniem się do bardziej świeckich przekonań, co czyni wiarę mniej świętą. Bóg patrzy zarówno na to, co ludzie robią, jak i na to, co mają na myśli. Bóg patrzy głęboko i zna dobroć serca i czyny życia. Ważne jest, aby upewnić się, że twoje serce i czyny są zgodne z tym, czego chce Bóg.
Pomyśl, że On przyjdzie od wewnątrz. Niech imię Boże będzie pochwalone. Czy naprawdę myślisz, że Bóg działa z zewnątrz? Nie, On zmienia ludzi zarówno od wewnątrz, jak i od zewnątrz. Nastąpiła wielka zmiana. A może On zmienia zewnętrzną część ciebie, co ma wpływ również na wnętrze. Bóg nie działa tylko na zewnątrz. Dlatego tekst zwraca uwagę na coś ważnego. Dusze cudzołożne, czyż nie wiecie? Bóg pyta, co ma wspólnego z tym światem. To przesłanie było pierwszym, z jakim się spotkałem. Zamierzam się w nie dzisiaj zagłębić. Tego właśnie potrzebuje kaznodziejstwo. Santiago pyta, czy jesteś świadomy, że bycie światowym jest sprzeczne z Bogiem? Chcę cię ostrzec, że uczynienie Boga swoim wrogiem jest niebezpiecznym wyborem. Lepiej mieć wroga, ponieważ Jezus może go pokonać. Kto może pomóc, gdy Bóg jest przeciwko tobie? Kto okazuje miłosierdzie? Ludzie często nie rozumieją tej ważnej prawdy. Przyjaciele, musimy zrozumieć tę prawdę na dobre. Mówienie prawdy jest bardzo ważne. Utrata strachu przed Bogiem w społecznościach spowodowała, że ludzie zaczęli bardziej interesować się innymi rzeczami. Ponieważ kaznodzieje nie są szczerzy, wierzący są mniej świadomi obecności Boga. Nauki biblijne stawiają czoła tej prawdzie. Czyż nie wiecie, że przyjaźń ze światem jest nieprzyjaźnią z Bogiem? Mówi Biblia. Posiadanie wartości zgodnych ze światem oddala nas od Boga. Bądź ostrożny, ponieważ Chrystus uwolnił nas od takiej grzeszności i tego ogromnego potopu. Pamiętaj, że miejsca takie jak Hollywood i sceny mody są kontrolowane przez siły zła. Ludzie, którzy nie mają bojaźni Bożej, kierują nimi i często wchodzą z nimi w ciemne układy. Traktuj te ostrzeżenia bardzo poważnie. Ich kontrowersyjne style przedostają się do miejsc kultu i kuszą chrześcijan. Zarówno mężczyźni, jak i kobiety są przyciągani do robienia rzeczy niszczących duszę przez szatańskie wpływy. Szatan i jego demony są zawsze w pobliżu, kusząc ludzi. Ciemne siły będą próbowały powstrzymać cię przed głoszeniem o tym, ale prawda pokazuje ci drogę do wolności w Bożej chwale. Imię Boże jest błogosławione. Nie wszyscy są niewinni, ale w większości przypadków ludzie są świadomi. Celowe noszenie odsłaniających ubrań przyciąga uwagę ludzi. Zły plan szatana polega na krzywdzeniu ludzi i Kościoła. Zwróć szczególną uwagę na to, jak działają rzeczy na świecie. Musisz być ostrożny. Używają nieprzyzwoitych obrazów, aby zapowiedzieć samochód. Mówią o smakołyku. Pokazują osobę, która nie jest odpowiednio ubrana. Czy nie dzieje się tak w przypadku wielu kampanii?
Wróg doskonale rozumie, jak kuszące mogą być różne rzeczy. Czy jeśli na reklamie pojawia się grzeczna i skromna kobieta, prowadzi to do zwiększenia sprzedaży samochodów lub uwagi? Raczej nie. Boże wartości są z tym sprzeczne. Kiedy głosi się świętość, prowadzi to do łamania zasad. Kiedy głosi się miłość, wywołuje to w ludziach gniew. W odpowiedzi na polecenie, by nie zabijać, ludzie są zachęcani do przemocy. Istnieją kłamstwa, które szkodzą prawdzie. To ciągła walka, która pokazuje, jak bardzo wróg nienawidzi czystości i boskości. Wróg chce oszukać i wprowadzić w błąd. Kiedy ludzie nie szanują świętości, grzeszą bez zastanowienia. Brak strachu sprawia, że niemoralność rośnie bez kontroli. Gdy działania stają się mniej zgodne ze świętymi naukami, duchowa świadomość spada. Zwodnicze wpływy sprawiają, że prawy strach staje się mniej silny i zachęca do złego zachowania. Wyobraźmy sobie grupę ludzi, którzy zawsze boją się boskości. Byłoby znacznie mniej naruszeń moralnych. Ludzie rzadziej zdradzaliby swoich partnerów i potajemnie czytali grzeszne rzeczy. Ale brak strachu prowadzi do powszechnego upadku moralnego, który prowadzi do grzechów trudnych do złamania. Pobożność dwa razy zastanowi się przed popełnieniem zła, ponieważ wie, że Boża łaska może nas uratować. Aby upewnić się, że wahadło się odchyli, należy ponownie rozpocząć głoszenie szacunku. Wielu ludzi jest dziś zainteresowanych pieniędzmi, sławą lub prostymi przekonaniami. Poczucie pilności sprawia, że jeszcze ważniejsze jest zwrócenie naszej uwagi na duchową integralność. Zakotwiczony Kościół przygotowuje się na nieoczekiwane wydarzenia, pozostając w zgodzie z Bożymi zasadami i trzymając się z dala od ścieżek, które są z nimi sprzeczne. Przyjaźnienie się ze światowymi pragnieniami jest przeciwieństwem bycia świętym. Sprzymierzanie się ze światem może być niebezpieczne i zaszkodzić duchowej pozycji. Unikanie Bożego gniewu jest bardzo ważne. Towarzystwo Boga jest bezcenne. Podążając za świętymi naukami, wierzący pozostaje na należnym mu miejscu. Szanowane kongregacje wiedzą, jak ważne jest zachowanie duchowej integralności. Obietnice składane podczas głoszenia muszą być zgodne ze świętymi tekstami. Przestrzeganie świętych zasad wymaga uczciwości i okazywania szacunku. Kiedy profanacja przeszkadza w głoszeniu Bożych przesłań, nie udaje im się to. Głoszenie musi być moralnie zdrowe i oparte na prawdach biblijnych. Zapewni to, że zbawienie dla każdej osoby i dla wszystkich ludzi pozostanie najważniejszym celem w kierowanym życiu.
Jeśli ktoś naprawdę wierzy, powinien mieć czyste usta, ponieważ w ten sposób boskie nauki wychodzą na jaw i pomagają ludziom wzrastać duchowo. W tej chwili wyznawcy nie okazują wystarczającego szacunku. Społeczność nie wydaje się być skupiona na swoim duchowym celu. Przeczytajmy Dzieje Apostolskie pięć i posłuchajmy historii Ananiasza i Safiry. To wydarzenie z wczesnej historii Kościoła pokazuje, jak bardzo Bóg jest rozgniewany kłamstwem. Bóg z przeszłości i ten dzisiejszy są tacy sami. Możesz się zastanawiać, dlaczego teraz jest inaczej, ale musisz być cierpliwy. Gdy rzeczy się dzieją, boska interwencja trwa w ciszy, aby nimi kierować. Wiele osób zastanawia się, dlaczego ich modlitwy zawodzą, mimo że bardzo się starają. Sprawdź, gdzie stoisz duchowo w oczach Boga. Sprawdź, ile szacunku masz w swojej duszy. Wielu ludzi, którzy chodzą do kościoła, po prostu siedzi tam i słucha kazań, nie zmieniając się wewnętrznie. Powtarzający się sprzeciw przywołuje stare wzorce, które przeszkadzają w duchowym rozwoju. Kiedy nauki Boże przestaną wzywać nas do dokonywania wielkich zmian? Aby nastąpiła radykalna zmiana, narodziny w duchu muszą nastąpić ponownie. Biblia wiele mówi o tym, jak ważna jest bojaźń Boża. Pomyśl o tym, jak działał wczesny Kościół i chroń swoją duchową społeczność. Obecnie trudno jest znaleźć prawdziwą doktrynę, ponieważ jest tak wielu kaznodziejów dobrobytu, że trudno jest dostrzec prawdziwe przesłanie zbawienia. Autentyczna Ewangelia zmienia ludzi, przemieniając grzeszników w nowych ludzi. Modlę się, aby Bóg wkroczył i dokonał wielkich zmian w życiu ludzi. Głoszenie tego świętego przesłania jest dla mnie bardzo ważne. Każdego dnia modlę się, aby Boża miłość i łaska dotarły do oszukanych ludzi siedzących w kościelnych ławkach, którzy tak naprawdę nie boją się Boga. Ci ludzie grzeszą nawet wtedy, gdy są w świętych miejscach. To, co stało się z Ananiaszem i Safirą, jest bardzo ważną lekcją. Jeśli nauki twojego kościoła opierają się tylko na tym, jak rzeczy wyglądają, a nie na prawdzie biblijnej, jesteś wprowadzany w błąd. Przyjmuj nauki, które są zgodne z tym, co faktycznie mówi Biblia. Aby naprawdę wzrastać duchowo, musisz upewnić się, że twoje praktyki religijne są zgodne z boskimi prawdami i szukać prawdziwych zmian. Zrozumienie i podążanie za naukami Boga może prowadzić do głębokich i długotrwałych zmian. Na tym właśnie polega duchowe uwielbienie. Wróćmy myślami do przesłania, w którym mówiliśmy o tym, jak duchowa pilność i autorefleksja mogą zmienić nasze życie. Poświęćmy chwilę, by przypomnieć sobie, jak te nauki pomagają nam prowadzić uczciwe i pokorne życie.
Możemy naprawdę połączyć się z naszą duchową podróżą, gdy przyznamy się do naszych wad i złożymy obietnicę rozwoju jako ludzie. Kontynuując naszą drogę do wiedzy i zrozumienia, poświęć chwilę, aby upewnić się, że nadal jesteś częścią naszej rozmowy. Subskrybując i włączając powiadomienia, możesz być na bieżąco z tymi przydatnymi spostrzeżeniami. Znajdujemy siłę i wspólnotę w tych grupowych refleksjach, nawet gdy radzimy sobie z wyzwaniami wiary i codziennego życia. Teraz, gdy bardziej szczegółowo omawiamy to, co mówi Biblia, skupiamy się na takich tematach jak uczciwość, odpowiedzialność i szacunek dla Boga, które zostały podkreślone w liście świętego Jakuba cztery cztery. Fragment ten ostrzega przed duchowym cudzołóstwem i podkreśla, jak ważne jest strzeżenie własnego serca, ponieważ jest ono źródłem życia. Przypomina nam się smutna historia Ananiasza i ważna lekcja, której uczy nas w tym dyskursie. W tej historii chodzi o to, aby dowiedzieć się, gdzie w naszym duchu ukrywają się kłamstwa i gdzie brakuje bojaźni Bożej. Jeśli nie wierzysz w Boży strach, możesz zostać oszukany przez diabła i robić rzeczy, o których wiesz, że są złe. W miarę przechodzenia przez te nauki staje się jasne, że nie chodzi tylko o unikanie kłamstw. Chodzi także o nieustraszone oddanie się Bogu ponad wszystko. W społeczności wierzących przywódcy, tacy jak pastorzy, udzielają nam rad i zasad, które mają uzdrowić nasze dusze. Duchowa uczciwość wynika jednak z osobistej relacji z Bogiem. Jak pokazują te lekcje biblijne, Boża miłość i odkupienie pojawiają się, gdy ludzie odwracają się od swoich grzechów i wracają do Jego rodziny. Z bojaźnią Bożą jako naszym kompasem przyjmijmy tę głęboką duchową mądrość i pozwólmy jej kierować naszym życiem każdego dnia. Na zakończenie tego krótkiego przesłania spójrzmy jeszcze raz na list, który apostoł Paweł napisał do Tesaloniczan. Zwróćmy baczną uwagę na to, co przeczytamy dalej. Z tego, co widzimy, Kościół nie wydaje się zmieniać. Wygląda na to, że wszyscy są zdrowi i bogaci, więc można bezpiecznie założyć, że Bóg jest szczęśliwy, nawet jeśli ludzie żyją niemoralnie. Kościół nie czuje się blisko Boga. Niektórzy uważają, że wzrost Kościoła jest oznaką Bożej aprobaty. Ale wzrost nie oznacza, że Bóg ci sprzyja. Nie, kolego. Chodzi o zmianę sposobu życia. Pamiętasz Gedeona? Poprowadził wielu ludzi do walki? Ostatecznie pozostało tylko trzysta osób. Niewielu jest ludzi, którzy naprawdę podążają za Bogiem. Ludzie, którzy naprawdę boją się Boga, są Jego prawdziwymi sługami. Nawet jeśli może się tak nie wydawać, rzeczy mogą wydawać się normalne, a Bóg może wydawać się cichy.
Ale powiem ci prawdę, zastanawiałem się nad tym. Dlaczego kościoły mają tyle bogactwa, dobrobytu, wielkich budynków i przesłań, które mówią o posiadaniu obfitości? Świat dostaje się do kościoła, pokazując, że go to nie obchodzi, nawet gdy panuje grzech i bunt. Wkrótce dojdzie do poważnego rozłamu w Kościele Chrystusa. To jest problem, który widzimy. Może się wydawać, że Bóg jest zmęczony mówieniem nam, byśmy się modlili. Pamiętam kaznodziejów takich jak Gigi Avila i Luis M. Ortiz. Byli oni głęboko religijnymi ludźmi, którzy żarliwie modlili się o boskie przewodnictwo. W drugim liście do Tesaloniczan dwa osiem Biblia mówi, że bezprawie zostanie ukazane, a Pan zniszczy je duchem swoich ust i blaskiem swego przyjścia. Ta zła siła wkradła się do naszych instytucji. Bóg jest zmęczony mówieniem nam, abyśmy powrócili do świętości prawych nauk i trzymali się z dala od grzechu i światowych rozrywek. Biblia ostrzega nas przed tym, co się stanie, gdy strach przed Bogiem osłabnie i nie będziemy słuchać tego, co mówi. Kiedy nadejdzie bezprawie, przyniesie ze sobą fałszywe znaki i cuda. Dziś tego rodzaju kłamstwa mają miejsce w megakościołach. Dlaczego Bóg nie karze ludzi takich jak Safira i Ananiasz? Ponieważ Bóg zmęczył się ciągłym wzywaniem nas. W wersecie dziesiątym Biblia ostrzega, że kłamstwa są skierowane do ludzi, którzy nie kochają prawdy. Brak akceptacji Bożej prawdy staje na drodze do zbawienia, co pokazuje, jak niebezpieczne jest ignorowanie Słowa Bożego. Zwróć uwagę na to, jak się sprawy mają. W wersecie jedenastym czytamy, że to Bóg, a nie jakaś zła siła, prowadzi ludzi pogrążonych w grzechu do wiary w kłamstwa, podsuwając im kłamstwa. Dzieje się tak często w niektórych zborach, które rozprzestrzeniły się po całym świecie. Na początku Bóg wybrał religijnych ludzi, którzy spędzili całe swoje życie służąc innym. Ludzie ci byli wytrwali w modlitwie i poście. Bóg wybrał ich, aby byli tymi, przez których wysłał swoje przesłanie. Ludzka natura często ignoruje te Boże instrukcje, pozostając nieposłuszną, mimo że wielokrotnie pochodzą one od Boga. Biblia ostrzega, że ciągły grzech powoduje, że Bóg dopuszcza kłamstwa, co prowadzi ludzi do wiary w kłamstwa. Ta sytuacja wyjaśnia, dlaczego niektórzy ludzie postępują w grzeszny sposób, mimo że wydają się być w duchowym miejscu. Jest oczywiste, że nie mają szacunku dla Boga. Jedenasty werset z listu do Tesaloniczan dwa mówi, że Bóg dopuszcza kłamstwa, aby ludzie mogli w nie uwierzyć. Aby uniknąć boskiego wyczerpania, ważne jest, aby rozwinąć szacunek dla duchowej ścieżki.
Wyzwaniem jest być w stanie rozpoznać boskie instrukcje i podążać za nimi bez poddawania się. Zaakceptuj miejsce, w którym możesz odnowić swojego ducha i poczuć się bezpiecznie. Modlitwa jest oferowana dla tych, którzy chcą się pojednać i przyjąć zbawienie Chrystusa. Przeproś i szczerze poproś o przebaczenie. Poproś, aby krzywdy wyrządzone w przeszłości zostały wymazane i aby Twoje imię zostało zapisane w Księdze Życia. Powiedz, że żałujesz za grzechy, które popełniłeś i poproś Boga o przebaczenie. W modlitwie podziękuj Bogu za zbawienie i oczyszczenie przez ofiarę. Oświadcz, że Jezus jest odpowiedzialny za Twoje życie. Tak. Podnieś tych, którzy walczą, zwiąż ich i módl się za nich. W potężnym imieniu Jezusa proś o uwolnienie z różnych rodzajów niewolnictwa. Módl się, aby chorzy wyzdrowieli dzięki boskiej interwencji. Uznaj, że imię Jezusa ma uzdrawiającą moc, która może czynić cuda. Dziękuj Bogu za czynienie dobrych rzeczy. Niech wszyscy będą błogosławieni przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Nie zapomnij podzielić się tym przesłaniem z innymi, aby mogło mieć większy wpływ. Trzy.